Będę za tobą tęsknić. Chcesz mnie porzucić? Nie jedź. Muszę, to ważne. Wiem, ale czy musicie pracować akurat w Amazonii? Damy radę. Niestety nie będziemy już kupować waszych pomidorów. Nie rób mi tego. Za późno. Co to ma być? Niespodzianka. Przenoszę tu firmę. Porywam ją. Mamy nagły przypadek. Muszę iść. Paula. Nie stracę firmy ani Pauli. Oświadczę się. Paula! Zapracuj na nasze zaufanie i spójrz na świat z innej perspektywy. Jesteś egoistą. Ja też mam życie. Niebieska papuga nie wie, co robi. To Teto. Masz coś przeciwbólowego? Połącz się z lasem, to wszystko zrozumiesz. Czy ty się kiedyś zmienisz? Tak. Staram się być lepszy. Chciałabym ci wierzyć. To uwierz. Oczy nigdy nie kłamią.